Posadził niedźwiedź w lesie poletko konopi. Kiedy już konopie obrodziły, postanowił je pilnować noc i dzień. Wlazł na drzewo i czeka. Szedł sobie po lesie jeżyk. Oczom nie wierzę, uszom nie słyszę. Wykrzyknął uradowany, gapiąc się na dorodne konopie. Zerwał jedną, spróbował. Posmakowało, więc zaczął zbierać bukiecik. Niedźwiedź nie zdzierżył. Zlazł z drzewa, podszedł cichutko do jeżyka i walnął go łopatą przez łeb. Jeżyk upadł ogłuszony. Po chwili otrzeźwiał, wstał, pokręcił głową z niedowierzaniem. Co za konopia, ale daje kopa. I pobiegł do domu po kosę. Wraca szybko z kosą i dalej. Tak szybko jak może, zaczyna kosić niedźwiedzie poletko. Niedźwiedź zgłupiał, ale po chwili zlazł z drzewa i potraktował jeżyka łopatą. Ten zwalił się na glebę, ale zaraz wstaje i kosi dalej. Niedźwiedź znowu go łopatą. Jeżyk znowu poległ, ale jeszcze szybciej się pozbierał i dalej kosi. Znowu dostał łopatą, znowu szybko wstał i uśmiechnięty mruczy pod wąsem. Nie spać, nie spać, kurwa, kosimy, kosimy.